To jest najgorsze, że ja nawet nie wiem, jak się tłumaczyć czasami, nie?
Słuchaj, to musisz sobie zaplanować w takim razie
Ale ja ci powiem tak,
Crewmate, widzowie,
zawczasu.
tłumaczenie, że jesteś nowy, to już ci nie wyjdzie po tej grze.
pleb.
Ta, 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 nie, nie, nie. Już na, na noob nie, nie, na nooba nie pójdzie.
Ale... Ale ja, ale ja prawdę mówiłem, że nie wiem, co robiłem.
Dobra, przeczytanie ról.
Medyk, widzowie, komu dajemy? Dobra, Zacha, nie zawiedź mnie.
Ty, tej roli nie ma rozpisanej.
Dam Zahaczajowi. Jak nie ma, to przepraszam.
A nie.
Nie, jest, powinna chyba być, jest.
Dobra, jest, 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 jest. Wszystko jest.
Start.
Ja ślepy jestem.
Dobra. Jak to komuś rimping? Wypie... Angela! O nie, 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 nie. Ona mnie chciała za... za... mnie chciała, już to wiem. Dobra, no to już wiadomo, kto jest, kto jest impostorem. Ona mnie chciała zapi***ć, widzowie, normalnie. Dobra, uciekam, uciekam. Kubox jest. Mhm, mhm, mhm. Nie naprawia światła, dobra, dobra. Jest troj, jest troj, jest troj. Też Kamil Ewron zdarł gardło i mówi tak, dzisiaj na kiku chillera. Też Kamil. A... Nie, nie, chillera, nic się nie dzieje. Tutaj trolik, zwierzak Neurach. Neurach sobie totalnie chilluje. Ja na kamerze, jak mnie ktoś zabije, to mam nadzieję, że będzie to widział. Nie ma już nikogo na kamerach, ta osoba nie żyje. This guy is dead. Kto tak na kamerach jest chwilę, a chwilę nie ma wpadka. Y? Dobra, ja będę na kamerach. Dobra, mam za dużo A D H D, idę. Kubo, o, ta, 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 ta. A, ta, ta, ta. Coś tu się tak wchodziło, nie wchodziło. Dobra, Angela sus. Okej. Coś jest tutaj. Masz dziś dużo energii, Kamil. No, ale ja to jakoś tak lubię sobie, kurczę. Powiem wam szczerze, że mi to się A D H... Angela, proszę.
O.
O, ciekawe.
Okej.
Jak Angela nie jest killerem, kim jest
Okay.
Aha.
Angela?
Dobra.
Ja byłem przekonany, że Kamil jest killerem, chyba że go inny killer zabił.
Dobra, to jest to jest plaga, glitch,
Dobra.
szeryf.
To było... Fuck up.
Zapomniałem, zapomniałem, kurwa.
Y, tro... Przemi... Przemienił się w wpadkę, zajął Ewrona, po czym timingowo się przy mnie odmienił w Troja.
Dobra, maksymalnie może być jedna Evil, bo to jest kurwa już za mocno.
Ale przekminione, co za zemsta.
Nieprawda! Jestem na Witalsach i przed sekundą umarł ten
Naprawdę!
Ale tu będzie rzeź.
Kamil.
Ale zwierzak nie może zabijać w sumie, no nie?
Dosłownie przed sekundą umarł.
Aż do samego końca.
Mhm.
Ale mi się wydaje, że Kamil był killerem, bo w momencie, kiedy Angela, my biegliśmy tam na początku rundy na, na dół, nie?
Nie,
Tam, gdzie jest dziura prawy dół, jak zbiegasz. To Kamil walnął w ścianę i zrobiło się nagle ciemno i dopiero odbiegł w lewo obok, obok Wenta, nie?
nie normalnie
Jestem przy
Był
kurwa.
on dosłownie przed chwilą umarł.
dziwny. Ja biegałem, jak coś, to ja cały czas trolika pilnowałem przez tą rundę. Widziałem na tym powie Angelę, no i Rachta i w sumie tyle.
Ej, kurwa, nie wiem teraz, bo ja wam powiem, jak to wyglądało, dobra?
I Kamila wcześniej. No.
To wyglądało tak, że biegałam sobie z Kamilem, wpadła wpadka z mojej perspektywy
No.
Dobra, wiem.
Ej, nie ma na Twitchu woda?
To byłaś ty?
Ktoś powiedział, że nie ma, ale widzę, że jest.
Nie. Ktoś, ktoś się
<laughs>
Możecie sprawdzić, proszę?
zamienił w tym momencie.
Ktoś?
Dobra, no nie jest to zwierzak, nie?
Wiesz co, ja się ostatnio siedzę, tyle myślę i ja nie
Nie, nie, trolik też nie.
Nie no dobra, to był Troj na sto procent.
jestem...
Nie ma wierzę swojej
Siedzę tak mocno...
Witalcach, ona umarła w
An
intuicji.
tej sekundzie.
Angela, ja tak mocno
Przy mnie się po prostu
Angela musi
ostatnio
odmienił.
selfa walić, to jest self.
analizuję wszystkie możliwe scenariusze, ja to nie byłaś
Roz...
Safe jak
Ja to
ty.
coś.
przemyśleć w głowie.
Self-report w takim razie.
No
Ja myślę, że
A Twitch się roz... <laughs> Twitch jest rozjebany, <laughs> no wiesz. Jest tak jest, nie? <laughs> No, jakieś chyba problemy są.
Safe jak coś.
trzeba mieć susa na
Nie no,
Instant report
troju,
tak
był,
ludzie.
A u
instant
samo w tej rundzie
nikogo nie
report był.
safe.
Guys, spokojnie.
mam.
naprawdę
Okej, u nikogo nie ma. Jak u nikogo nie ma, to po prostu się roz... It's okej, it's okej, it's okej.
Ja pierdzielę, ludzie.
przyrzekam wam.
Dobra. <laughs> Też Kamil wczoraj na Kicku, ale to jest widzowie
Get fucked, impostorze.
To jest Angela!
kiwka.
Pomściłam ci, Kamilek, wyjęłam go.
Ja wierzyłem, bo ty wierzyłaś.
Troszkę go odpisywałem. Ewronem mam wot na Twitchu pięć godzin temu. Git, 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 git. Wreszcie do mojego menago. Na komoda. Warlocka, widzowie. Zoomimy Menago. Razem sobie teraz też z Merganim działamy, z jego managementem. Także tak sobie tutaj działamy. Ewron normalnie działa, ale zmutowany jest na początku, bo muzyka. A, to zawsze tak będzie. U nas intro jest zawsze zmutowane, no nie? Kurwa, ile tego było klikania. <clears throat> Ewron, jakie plany na dzisiaj? Pogramy sobie z ekipą, a potem w co? Kurde, w sumie nawet nie wiem w co. Jakaś chillerka by się przydała. Kurde, no ja bym w Forcika zagrał. Ja wiem, że to trochę już drugi stream z tego samego, ale kurde, mi się tak dobrze gra. Ajajaj, coś by się mogło przykupić, nie? Chwilkę w Forcika. Liga była obiecana. Obiecana! To jest kurwa mocne, że była obiecana. Obiecana była.
O proszę.
O, o.
Oho.
To chyba wiemy, trolik, nie?
Niedaleko, niedaleko ciała właśnie zwierzaka i trolika widziałem i we dwójkę sobie przy drzewku tak dziwnie stali i nie wiadomo co
Oczywiście, że
Trzeba mniej
się, co chodziło.
tak,
Buli
killerów zrobić.
oczywiście.
zapił Angela na nasze.
Tak.
Znaczy, czekajcie, Kubox jest na czerwono.
Tak, tak, o kurwa, we dwójkę siedzieliście tam i kurwa ja sobie robiłem taska z tym, z, z
Dobra, na spokojnie, na
Nie, nie, nie,
tym,
spokojnie, na spokojnie,
nie, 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 nie.
ty, tym razem mogę udowodnić, dlatego że wiem co
na spokojnie.
No dawaj.
Na spokojnie.
robiłem, bo te butle C O dwa napełniałem, a robiłem to pierwszy raz.
No. Na spokojnie.
Okej.
Bully jest killerem, jak coś.
Okej.
Bully jest killerem, możemy go wy...
Okay. Generalnie tak, Kubox był, Kubox na, inży- inż- inżynierem i on sobie wskakiwał do wentów.
No ja słyszę, to jest zwierzak jak Zadowolony za bardzo.
Tak, Kubok niepotrzebnie zdradził rolę, no bo... bo
Tak, Kubok zdradził rolę i był inżynierem, także to wiemy
No, no, no.
Tak.
wszyscy. Biegała z nim Angela, ale Angela padła w lewym dolnym.
No właśnie, kurde,
Tak.
W, O dwa chyba?
wiecie co, ja nie wiem, czy ja bym fabułki
No.
Tak, tak, tak.
Tak, i
ugryzł
Od O dwa,
jak podbiegliśmy do ciała, to spo-
yy, od
pomiędzy O dwa a
to,
piątku i tak po prostu przez
Boiler Roomem.
to
weekend ją
Tak, bo my byliśmy na
wbiegał Bully akurat.
przejechać.
drzewku, tak, my byliśmy na drzewku, z Angelą się rozdzieliliśmy, Angela tam była okolice listka i
Nie wiem, co o tym myślimy. Bo też nie chciałbym,
Ja robiłem
Bully wbiegł do nas, zbiegł
żeby ktoś, wiecie, wstaje
taska i zwierzak mnie pilnował.
na dół, tak, i leżało
rano i kurwa siedzę, bo ten...
Dobra,
ciale i nagle Bully
A
no i a ty
podbiegł.
tak to wiecie, jaka, jakieś ekipowe, jakiś
gdzie jesteś, co robisz?
Aktualnie jestem przy labie, to to ominąłem.
forcik, jakiś lol. Wiesz, o
Okej, dobra.
Mi się wydaje, że za pierwszym razem w ogóle przebiegłem koło tego ciała i go nie
co chodzi, no nie? Tak mi się wydaje, że lepiej będzie. Bo wiecie, deal
No.
zraportowałem, bo nie zauważyłem i wasza dwójka była właśnie.
jest kurwa sto godzin co miesiąc, to wiecie, to i tak zdążymy,
Zwierzak, trolik.
Jaki nie no.
Tak, tak,
no nie?
Tak se stali,
Nie, dobra,
Bully, tak, tak.
nie wiadomo co.
dobra, dobra,
No, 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 no,
Ale to już słychać po ich tłumaczeniu, o co chodzi.
Buli.
Czekaj, żeby, żeby dokończyć. Wiecie, my mamy co miesiąc tego deala na sto godzin, nie? To wiesz, i tak nas nic nie ominie, a no lepiej, wiecie, sobie chyba tak zrobić, że wiecie, jakieś tutaj chillów, chillowe, jakieś ekipowe, jakiś forcik, jakiś, nie wiem, no takie, wiecie, gierki takie te, a potem po prostu, wiecie, jest weekend, ludzie mogą sobie faktycznie na no nockę zrobić i wtedy przycisnąć, no nie? Bo te wszystkie singlówki mają jakieś dwadzieścia godzin i T P, to wiecie, to tak naprawdę w weekend można sobie przycisnąć, no nie? Tutaj, wiesz, do piątej, tu do czwartej. I tak naprawdę jak streamujemy do czwartej, no to to jest pięć godzin streama, no nie? To wiesz, sam weekend to już masz piętnaście godzin, no nie? Więc jakby, chyba tak mi się wydaje. Tak, wydaje mi się, że będzie lepiej. A potem jak będą wakacje, to już w ogóle mamy wywalone, no nie? A tak to sobie pochillujemy, wiecie, ja też, jak są takie ekipowe, to też mogę sobie z wami pogadać, no nie? Bo wiecie, jak będzie single playerówka, jakaś fabularka, to wiesz, tu dialogi, tutaj coś, przydałoby się, żebym nie przeszkadzał, że tak powiem, też, wiecie, tak gadkał, a tak to sobie wiadomo, no nie?
Nie, nie!
Co?
Elias odbija kile.
Ej, Bully był niewinny, wy jesteście
Mówiłem. Mówiłem wam,
Co?
trzy
No ja zabiłem
Ale ja nie zabiłem, ja nie zabiłem Bully.
Inna byłaś Angela,
Angelę.
Dobra, trzeba kurwa zrobić tak,
cicho.
Mnie Dojrak zabił.
że max...
Poczekaj, tu się coś zbugowało, zwierzak, ty
Tak patrzę, o co chodzi z
Nie, nie
poleciały dwa kile.
tą rolą.